Dzień dobry, serdecznie pozdrawiam. Dzisiaj taki temat w altance siedzę. Powiem Wam, jakie są y, niebezpieczeństwa, jak się chałupę sprzedaje, dom. No bo jak sprzedaje się poprzez pośrednika, no to on tam weźmie umowę, spisze, spisze dane, nazwisko, y, PESEL spisze. No i jest to takie bezpieczeństwo, że y, dana osoba nie będzie złodziejem, jakimś szpiegiem, albo nie będzie miała złych zamiarów. No oczywiście polega to na tym, że taki y, z, no, z tej nieruchomości nagrywam z ręki, nie ze statywu. No to wtedy zabierze trzy procent plus V A T za sprzedaż tej nieruchomości, zrobi tam parę ogłoszeń, także tutaj no taka ta usługa kosztuje czasami dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści tysięcy złotych. Straszne pieniądze. Dużo ludzi daje do Otodomu czy do jakichś innych tam nieruchomości online, ogłoszenia, no indywidualnie. No i musimy się spodziewać, że będziemy mieli wycieczki. Wycieczki zwiedzających ludzi, którzy się dowartościowują. Za przeproszeniem żyją w skromniejszych warunkach, no ale chcą udawać, że mają pieniądze, że kasa tam w portfelu tam ich aż pęka. No i oglądają i wybrzydzają, no oczywiście się pytają, robią dobre wrażenie, chodzą półtorej godziny i tak z tego nic nie ma, bo to są tak zwane wycieczki turystyczne zwiedzające dom. No oczywiście też muszę powiedzieć, że również takie menele się znajdują, przyjeżdżający starym samochodem, brudni, śmierdzący i oni też chcą oglądać chałupę. Oni chcą się po prostu dowartościować, no bo nie stać ich na, nie wiem, na kawalerkę za pięć złotych, także też przyjeżdżają i też tacy przyjeżdżają, którzy węszą, szukają, patrzą, głupiego udają, że chcą kupić, patrzą, czy tam alarmów nie ma, pytają się, jakie zabezpieczenia, bzdety, bzdety, srety. No i oczywiście później za miesiąc, za dwa nasyłają gości, którzy przyjeżdżają i oczyszczają chałupę. Uważajcie na takie właśnie cuda. Sprzedając dom, musimy wiedzieć, że narażamy się na wiele niebezpieczeństw. Króciutko, nie, może nie wszystkim odpowiem na komentarze, wszystkim hindusom odpowiadam dziękuję, bo oni bardzo mnie zawsze elegancko odwiedzają. No reszta wszystkich pozdrawiam serdecznie, pozdrawiam z Karkonoszy. No i dobry to był film, oby tak dalej. Trzymajcie się, no i cześć, pozdrawiam.